No, cześć moi drodzy, przed nami dzień 22, czyli już praktycznie końcówka, chociaż tak jak mówiłem, moje zdrapmasy będą trwały cały grudzień, także jeszcze troszkę wspólnie podrapiemy tych codziennych odcinków. Co na dzisiaj? Dużo szczęścia. Dwie zdrapki, które były odłożone z paczki premierowej, numerek 4 i 6. Zobaczymy. Oprócz nich jeszcze mamy dwie za 5 zł, jest to kasa od Mikołaja i srebro złoto. I mamy 5 zdrapek za dyszkę. Dzisiaj bez żadnej dwudziestki, trzydziestki i tak dalej. Cash Royal, numerek 22, tak samo różowe diamentowe. Z siódemką mamy bonus 7, ostatnio bardzo szczęśliwa zdrapka, magnetyczna piątka z dyszką, no i Paradiso, bardzo ją lubię, numerek 11, też sobie dzisiaj podrapiemy. Także co, zaczynamy. Przed nami dużo szczęścia, ale może na początek też sobie drapniemy kalendarze, 22 dzień i zobaczmy, co przyniosą. Prezent i też taka party czapeczka, więc niestety. A ten polski z numerkiem 22. Pod numerkiem 22 mamy sople. No to chyba będzie ciężko jakąś gwiazdkę. Ale zawsze to wiecie, zabawa. No to co? Jedziemy. 8, 33, 6 i 3. 17, 35, 22, 29, 16. Także tutaj niestety nic się nie zadziało. I w drugiej linii, no też się niestety nie zadziało. Kontrolne mamy różne. No to niestety, ale jeszcze mamy w zanadrzu parę zdrapek, także wszystko może być. Dobra, Cash Royal, 22 numer. 53, 18, 38, 34 i 44. 54, no piękny początek. 28, 31, 17, 13, 12, 56 nie ma. 55, 58, 23 też nie mamy. I ostatnia linia 33 i 51. No nie dali. No niestety tutaj już nic nie ma, kontrolne też różne, więc to mamy przegrane. No to teraz może różowe diamentowe. O, też właśnie ten 22 numer. Ach, już myślałem. <laughs> 4, 4, 8. Tutaj mamy 5, 5. O, jest siódemka, super. 9, 9 i ostatnie dwa pola. No, kolejnej siódemki nie było, ale jedną miło widzieć. W tej zdrapce to nie takie oczywiste i nawet dwie dyszki. Fajnie. To może teraz o kasę od Mikołaja. Mam nadzieję, że nie komornika. 13, 24, 1 i 12. Dobra, tutaj nic. I jeszcze dolna linia. 16, 26 i 11. Dobrze. No, niestety druga zdrapka za piątkę dzisiaj zawiodła. Także zobaczmy, jak odpowie bonus. Mam nadzieję, że też wygraną. Tak jak chociaż w diamentowej. Chmury, korona, cytryna, arbuz, kawa. Obowiązkowy symbol na tej zdrapce. Perła, klips, plecak i ostatnie. No to rower i narty. Dzisiaj odpoczynek od wygranej w tej zdrapce. No to dużo szczęścia, podejście drugie. No, zobaczymy. Chyba że to będzie zdrapka ochrzczona dużo szczęścia dla lotto. No to wtedy tak. <laughs> 35, ojej. 16, 8, 12, 22. No to nie będzie moja zdrapka. No chyba że się później coś odczaruje. Ale no na dzień dzisiejszy, wczorajszy lipa. Dobra, no to co? Zostaje nam jeszcze magnetyczne, jeszcze nam zostanie paradiso i srebro, złoto. No na razie tylko jedno trafienie. 8, 8, jestem łosiem. <laughs> 1, 6, 1, 2, 2, 9, 6, 9, 7. No i kończymy. Wszystkim tylko nie liczbą 5. Ostatnia za piątkę, srebro, złoto.
A oczywiście zdrapki za 7 dyszek. Nie wiem, czy mówiłem na początku. Chyba nie, <laughs> ale to standard. Jak na zdrapmasy. 26, 19. I jeszcze mamy 16, 12, 13, 23, 36. O, to dzisiaj lotto zarobi. Ho, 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 jeszcze lepiej. Dobra, no to paradiso. Ostatnia zdrapa na odcinku. Mamy arbuz i mamy torbę. Arbuza już widzę, bardzo ładnie. Czy tam jeszcze gdzieś jakiś taki będzie? Chyba nie. No to szukamy torby. Gdzie ta torba? A, mamy tutaj. Dobra, jedna zaliczona. Najwyżej się znajdzie, jak jakaś kolejna gdzieś się zagubi. Ryba i okulary. No to mamy tak okulary w tym miejscu, w tym miejscu, w tym, w tym. O, jak dali. Kurczę, któż by się spodziewał. Jeszcze szukamy rybci. Rozumiem, tak, rybcie mamy tu. O, a tu jeszcze okulary. I też jedna łyba. <laughs> Dobra, tyle, mam nadzieję. Kapelusz i słońce. Słońce mamy, już je widzę tutaj. I tylko w tym miejscu szukamy kapelusza. Mamy w tym miejscu, mamy w tym miejscu. I raczej tyle. Jeszcze coś tu będzie? Tak. Mamy łódź. Łódź, łódź. To jest łódź. Tak, to jest łódź. I tu jeszcze jedna. O, nie widzieliście. Tu mamy i tu mamy łódź. Krab i wodolot. Gdzieś tu mi śmignęło przed chwilą. Właśnie mamy kraba, a tu mamy wodolota. No jak się ładnie ten skos tu zbiera, nie? Ciekawe. <laughs> Dobra, chyba wszystko, tak? Wodolot i krab, nic więcej nie pominąłem? Nie. Ośmiornica i piłka. Ośmiornicę mamy tutaj, tu mamy piłkę, on też blisko linii. Jest jeszcze jedna ośmiornica, tutaj już nie ma takich symboli i tutaj też już nie ma. Palma i rozgwiazda. Rozgwiazda tutaj, tu mamy palmę. Jest rozgwiazda i kolejna palma. I tutaj mamy nawet, o, takich więcej. Zobaczcie, o, jeszcze serce się trafi i to po prostu będzie szał. <laughs> Dobra, co tutaj dalej? Dali lody i kostkę. Lody i kostkę. Tu mamy kość. Lody na patyku. Gdzie tutaj mamy? O, tu są. Dobra, tylko jedne, ale zawsze. Nie, jeszcze jedne są. O, też niedaleko takiej linii. Tutaj też niedaleko linii. Kurczę. Tutaj wszystko może dzisiaj być. Chmury i parasol. Chmury tu. Jest parasolka. Tu jest kolejna. No, brakuje troszeczkę. I to będzie tyle, nie? Nic więcej. Żółw oraz motyl. Żółw mamy tu. Tu mamy żółw. Tak. Jest i motyl. I tutaj nic więcej. No raczej nie. Dobra, no to kończymy. Wiadrem. Tu po skosie nic nie ma, tu nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. I tutaj też nic nie ma. Jeszcze coś tu dali, czy nie? No nic więcej. No szkoda. Ale lubię tą zdrapkę. Będzie drapana. No nic, także na dzisiaj to wszystko. Różowe diamentowe, jedyna wygrana. Dwie dyszki, także tyle na cały wkład. Dla przypomnienia kalendarze już wydrapane, sople pod polskim i tutaj takie dwa różne pod tym angielskim. Także jeszcze tylko dwa okienka nam zostały. No, w tym to jeszcze będą bonusy, więc sobie jeszcze je będziemy dodrapywać. Także dziękuję za odcinek. Do zobaczenia jutro. Cześć!